Przygotowaliśmy się już dawno do sezonu, ale czekaliśmy na pierwsze regaty, na opublikowanie kalendarza. No i w końcu jesteśmy pierwsze regaty w klasie mikro. Niezmiernie się cieszę, bo nowa łódka, nowe żagle, nowe wyzwania i jest dobrze. Łódki się uczymy, próbujemy z niej wyciągnąć jak największy potencjał. Myślę, że żeglujemy jeszcze tak na 80% swoich umiejętności w ogóle tej łódki. My musimy dorównać teraz do możliwości tej łódki. Myślę, że jeszcze 3-4 imprezy przed Mistrzostwami Świata będziemy gotowi. Łódka żegluje bardzo szybko, nie odstaje od naszej łódki z zeszłego roku, która tutaj również rywalizowała. To też świetny zabieg, że mamy możliwość konkurowania z jachtem, który w zeszłym roku wygrał Mistrzostwa Świata. Mamy możliwość ustawienia naszej łódki do tej właśnie jednostki. Łódka jest, myślę, ma tak duży potencjał, co pokaże na morzu. Jest świeżo wybudowana w najnowszych technologiach karbonowych. Do tego prototypowe żagle firmy North Sails 3DI, które są tak naprawdę innowacją w naszej klasie, bo to jest pierwszy taki zestaw. Oczywiście je musimy też opływać, przyzwyczaić się, bo to jest zupełnie inna technologia produkcji żagli niż dotychczas. Myślę, że dużo dni przed nami pracy, ale efekt musi być jak najlepszy. Cel jest jasny, walka o 10. tytuł Mistrza Świata, obrona tego, co zrobiliśmy rok temu. Myślę, że jest to realne, ale konkurencja nie śpi, również trenuje, również się zbroi. Sami widzimy to, co się dzieje na rynku. Każdy jest głodny sukcesu i na pewno jest taka maksyma, że bijemy mistrza i na pewno jak z nami rywalizują, to żeglują jeszcze lepiej niż by to robili z kim innym. Stawka jest bardzo wysoka, dużo załóg polskich, bardzo dobrze przygotowanych, oczywiście Rosjanie, Francuzi. Mam nadzieję, że granice będą na tyle otwarte, że ta czołówka przyjedzie. Oczywiście nie spodziewamy się bardzo dużej frekwencji, ale cieszę się, że w ogóle udało się dojść do momentu, gdzie mamy opublikowany kalendarz Mistrzostwa Świata w Gdyni na moim akwenie, bo pamiętajmy, ja żeglowałem całe lata na Optymiście, na kadecie właśnie w Gdyni, to mój rodzimy klub, Yacht Klub Stal Gdynia i to jest mój akwen. Oczywiście to nie jest tak, że będzie mi tam łatwiej, ale na pewno wiem, czego można się spodziewać i chciałbym po prostu wykorzystać swoją szansę do maksimum. A jak będzie, to jest sport techniczny. Często potrafimy jedną awarią przegrać całe regaty, ale myślę, że to się nie wydarzy, bo łódka produkcji Wind Yacht Grześka Banaszczyka, który z nami żegluje, jest na tyle dobrze przygotowana, że będziemy tak naprawdę mogli spokojnie żeglować.